Cześć, witajcie z tej strony Akros. Może słyszycie inne audio, może lepsze. I chciałbym się was zapytać, czy takie jest lepsze od tego poprzedniego? Założę, że są mniejsze szumy, ale może mi trochę inaczej słychać. Pobawiłem się w panelu... Co to ma być? Jakiś gość zdobył dziwny dagger. No nieważne. Możemy czasami przerwać, jeszcze popracować muszę nad ustawieniami. Teraz myślę, że jest dobrze ustawione. Nie mogę już lepiej ustawić w OBS-ie, bo gdy inaczej ustawię, żeby lepsza czułość była, to mi się mikrofon nie będzie wyciszał, gdy nic nie mówię. Więc OBS jest ustawione minimalnie. Tak jak ma być. Bawiłem się w panelu sterowania dźwiękami i udało mi się takie coś wykombinować. Zmniejszyłem wsparcie decybeli, 10 decybeli, nie można inaczej, bo co 10 można zwiększać wzmocnienie mikrofonu decybeli w panelu sterowania. No i powiedzcie mi co i jak. Powinno być mniejsze szumy przez to, że zmniejszyłem, ale zwiększyłem czułość mikrofonu. Tak, to ten mikrofon ma strasznie gównianą czułość i muszę jakby mieć mikrofon tuż przed ryjem, mam lekko pod. Ja jakby widzę, jak patrzę na monitor, mam jakby totalnie nad moim nosem mikrofon. I no cóż, dajcie znać. Był tu pies, który nazywa się Pindol, ale chyba gość już sobie poszedł z nim. Nie ma mydła? Nie ma. No to idziemy dungeona zrobić. Tutaj chciałem właśnie wypróbować bardziej ten dźwięk. Mogę to robić? Mogę. To jedziemy. I czy bardzo fajnie pasuje ten dźwięk, bo mój mikrofon jest zgówniany. Może ma dobrą jakość mojego głosu, ale ma czułość słabą. To jest mech. Mam czułość na maksa już w panelu sterowania, nie mogę lepiej ustawić. Gdy ustawię wzmocnione, są szumy, a gdy ustawię wzmocnione i zmniejszę czułość, to będzie znowu gównianie. Wow. Dobra. W ogóle jak widać mamy już 32 level chyba. I bardzo fajnie. A ten Lynn też ma jakąś formę uniku. Znaczy formę jakąś, wiem jaką, bo już ją używałem parę razy. Bardzo fajnie. Możemy przez to uniknąć ciosu i jak jeszcze raz, jak cisnę raz spację, unikam ciosu, jak jeszcze raz cisnę, to idę za wroga plecy, więc to jest bardzo fajne. Nie wiem, czy mnie przypadkiem ciszej nie słychać. Trochę się tego boję. Dlatego Vindictus jest dobry do testowania, to jest mało dźwięków. Słownie, to jest pierwsza gra, która takie jest właśnie, takie coś. To strasznie mało dźwięków z gry. Więc dobra, jak mi się czasami dmuchnie w mikrofon czy coś, to naprawdę przepraszam, bo jestem przyzwyczajony, że mam mikrofon jakby trochę dalej od twarzy, bo teraz mam totalnie... Moje usta są nos pod mikrofonem. Zwykle mam obok. Obok, po prawej stronie. Mikrofon mam po lewej stronie. Więc no, tak to już jest. Teraz będzie stał typek później, pamiętam w innych dungeonach. Dziki.
2, 3, takie teges i jeb. W ogóle będzie tutaj bossek, to wam pokażę tą masterkę, to z tym się wysadza właśnie. Atakuje się na mobku Smash coś tam, chyba czy tam Fury, nie pamiętam, jak się nazywał. I tam się stakuje do 10. Jeden stack trwa minutę, ale można właśnie odnawiać, stakując następne. Moim zdaniem to bardzo jest fajne. Forma boosta do damage'a. O, damage'a to przynajmniej robi. Nie, tylko nie żaby. Unik. O. Bang, bitches. Oh fuck my life. Chyba się, ale nie przewróciłem, nie? Tam. Ty to co ty robisz? Unik. Dobra. Szybkie uniki mam, nikomu ich nie dam. Okej. Będzie wszystko. Włączmy to, bo why not? Idziemy dalej. Ale tak się szybciej chodzi, jak coś. W Vindictusie, jak się klika ciągle shifta. Z kumplem kiedyś grałem, to właśnie tak mnie prześcignął, gdy używałem normalnie sprinta. <laughs> Śmieszne, ale no cóż, tak jest. Co chwilę patrzę na OBS-a, czy nie za cicho mówię, czy coś. Ale OBS-a już lepiej nie ustawię. Bo wtedy ciągle włączony mikrofon. Ale jest to takie testowy dźwięk. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie grało. Holy moly, co tu dla was jest? Ale na razie się czuję dobrze, jak gram tą postacią, bo mam jakieś kombosy, kurde, do robienia, a nie ciągle machanie lewy przycisk myszy, tylko prawym co jakiś czas. Tutaj można różne kombosy robić, takie, tak, szalone. Jebut. Takie podrzucenie, raz, dwa, jakieś kamehame, pchnięcie. Raz, dwa, trzy, prawy, prawy, podwójny atak. Świetne. Bardzo świetne. O co te dziury? No. Ale potężne jest to dźgnięcie. Dźgnięcie. W ogóle patrzcie, jakie nogi ten się ustawiają, gdy ona tu pcha. Raz, dwa. Bum. Bardzo fajnie, nie? Fajna jest walka włócznio. Lewio, czy czym się jebie. Dwie bronie. Ale podobne mi się wydaje. O, fuck, co mnie jebło? Łucznik. Fuck yeah. Bitch. W ogóle jeden youtuber do mnie napisał, że żeby ze mną nie nagrać Vindictusa, czy bym nie chciał z nim nagrać jakiego bosek. A, taki bosek szarżujący, co? O, o. O.
Fucking damn it. Czekaj na chwilę, koleś. To niezłe uniki od ciebie robić. Dźgy, odejdź! Ło. Dźgnięcie. I widzicie, ma takie staki na sobie. Ja osiągnęło go. A nawet. Ile już ma? Z 4. Będzie z 6 już? Czasami 2 nakłada. Patrzcie na to. Jeszcze raz. I boom. Widzicie? Po 501 był mniej więcej. Wow. Pa, pa, pa. Możemy na czuł wejść. O, wygrałeś chyba. Jest, udało się. <laughs> Fuck yeah. Wow. <laughs> Ten unik jeszcze, patrzcie, jaki badass. O, to dobre ujęcie jest. The Fat Nine Fingers. No, zniszczyłem typa, spoko. Squeezy, lemon squeezy. Itemki same się zbiorą. Boom. Okej. To było dziwne. Ong. A, pamiętam. Dajcie kulę. Patrzcie na tą kulę. I zniszczyła się. To jest najgorsza kula, jaka w życiu wyprodukowana chyba była. Patrzcie na to. Jakby była z gliny czy czegoś. Obtain Gnoll Hard Leather. A, szkoda, że tego nie przeczytałem, bo zrobił wszystkie. Nowe recepty mamy, hej. Save screenshot, jedziemy, powrót do miasta. Boom. Trzeba napić. Dwie wody, nie wiem, które. Przynajmniej jest wody. Ah, dobra woda. Jak się nazywa? Taskia. Taska Quelle. Luningen. Ja, a gut. Dobra. Trzeba dać questa. Wziąć coś nowego. I no dobra, idziemy do innej. Forge'a temu muszę też. Kuźni. Będę mój forge'a, tak jest po prostu wygodniej. Kwiatek, hej, dostałeś kwiatek, jesteś zadowolony? Szczerze, szczerze. Mamy jakąś... Właśnie kupiłem paczuszki dzisiaj, żeby otworzyć przed odcinkiem, ale zapomniałem o nich. Tam wiadomo, raz na dzień można sobie pokupywać te. Dobra. O właśnie te.
O, dobra. Otwierajmy sobie wszystko. Tu powinno być jeszcze jeden. Perfekt, więcej expa, kapsuły. Potek. Otwórzmy sobie kapsuły. Zaupgrade'zi się coś. Tak nie pamiętam, po co był. Co to jest? Lambert Power. Nie wiem, co to jest. Więc mogę tego używać. No, jakbym mógł zmienić animację tego chodzenia tutaj w mieście, to bym naprawdę zmienił. To jest tak dziwne. Super zabójczyni jakiś tam potworów podskakuje sobie w mieście. Jej! Weeds. Starczyliśmy. Damn. Zobaczymy slingshot. Sprzedałem te mało warte itemy. To mało warte. Mam jakieś takie dupo warte itemy, to na przykład sprzedam po co. Perfekt. Gdzieś nie, ale mam Mia, chcę skilla wpakować. O, mam nowego. O! 3, 4 i boom. Już tego nie mamy? Wydaje, że już mam takie combo po prostu. Wydaje, ale chyba, że to nakłada stacka. Jump and strike down with computer strike. Downguard? Downguard, downguard, gdzie jesteś? Nie ma? O, to nie wiem. O, możemy już ten platynowy armor nosić, więc fajnie, bardzo fajnie. Jestem do wysadzania. No dobra, ulepszę sobie to trochę. O, okej. Na 400 będzie najlepsze, następny upgrade. Tego też troszkę używam. Takie buty. Tego bardzo dużo używam, to jest bardzo przydatna umiejętność na bossy szczególnie. Też możemy te staki, które nakładam, wysadzać tym. No i przywraca staminę. Się staki te właśnie wysadza. Zależnie ile staków, tyle stamina ten zwróci, więc bardzo fajne moim zdaniem. Stamina Mastery 1, 5. Patrz. Medytacja. Okej, no dobra, ulepszę sobie. A, dobra, to wymagał 120, nieważne, miałem 100. To ulepszymy sobie po tym dungeonie. Co zrobimy teraz? Znaczy mam robić? Nie zdobyłem to, co miałem? Ja nie zdobyłem tego, co miałem.
Serio? Lachder. Nie wiem, zobaczmy. Nie wierzę, że nie zdobyłem tego, co miałem. To jest niemożliwe. Na 100% zdobyłem to, co chciałem. O, Galakher, pamiętam, bo cię nie zabiłem na paladyna przejść. Patrz, nie zdobyłem tego. Wow. Dobra, też ja zrobiłem tego na Johna. Na moim Spellsword na Arishi to ten. Właśnie robiłem tego Dungeona dwa razy, żeby wam pokazać, jak on wygląda. Robiłem go solo na początku. Znaczy nie robiłem, nie zrobiłem go, bo wyszłem z niego od razu, bo widziałem, że to jakiś ciekawszy dungeon był. Sami nie to się robi, że i nie ma. Nie wiem, co chciałem przez to powiedzieć. W ogóle tamten youtuber, co mnie zaprasza do gry Vindictusa. Fajnie się go ogląda, mimo że ma łapki w dół. Czemu właśnie? Ma chyba hejtera jakiegoś lub nie wiem, coś tam powiedział w internecie, czego nie powinien. Nie wiadomo, jak to działa. Dobra, fajnie mi się go ogląda. Normalnie muszę go oglądać, to jest naprawdę fajne było. No i miał łapki w dół właśnie pod filmami z jakiejś paki. Nie rozumiem dlaczego. Mogę to przewinąć jakoś? Chyba nie bardzo. Mam poda, więc powinno być 100 razy łatwiej. 100 razy i 20% jeszcze. 100 razy 20%. To będzie 2000. Dobra, idziemy. A, nowe kombosy, nowe kombosy. Raz, dwa, trzy, cztery. No już to miałem właśnie, takie, what the fuck. Po prostu właśnie, czekajcie, coś mi tu nie pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, boom. No i to miałem od początku gry. Bo nie wiem, jakiś to upgrade po prostu tego jest, tak mi się wydaje. Jump then strike ground with compress. No myślałem, że będę mógł taki kombosa zrobić. Mógł jakby odskoczyć i boom o ziemię, tą dzido. Wow. Boing, bitch. To jest wazon. Bucz, ale FPS mi lepiej lecą. Takie paki. I don't get it. Czemu tak mało FPS-ów? W tym miejscu właśnie. W tym miejscu jest mało FPS-ów. A tutaj? To jest już lepiej, ale jajca. Fajne. Nie, właśnie nie fajne. Dlaczego tam akurat było mniej FPS-ów? Dobra, sprintujemy naszą postacią.
Uważać. Boom, bitch. A, gacia bitch. Ja, że mi to kółko nie potrąciło. Jeszcze żyjesz. Uważaj, kółko kręci się. <laughs> Nie budź. Wszyscy chyba ja, mam nadzieję. Nie, nie wszyscy, ktoś tam jeszcze... A nie, to zwłoki dręczyło te kółko jeszcze. Tak mi się wydaje. Nieważne, możemy iść dalej. Nie musiałem zabijać w ogóle tych wrogów. Ale chcę zabijać, lubię mordować wszystko, co chodzi, patrzy na mnie. To mi daje plus 200 ataku, atak od magii i 1000 HP. To jest strasznie OP. O, to jest wazon. Okej, tak też można. Nic z niego nie dropa, przynajmniej wiem. 4, 2, 3, 4 i boom tutaj. 950 DPS. Jak do tego skilla nie lubić? Tam. Już DPS duży, bardzo duży. Miło aż się robi na sercu i duchu. Nie. Czekamy. A nie, tam było, to nie tam. Jak nic nie dropło z tego z wazonu, więc idę dalej. Tu, tu, tu. Fuck. Może jak nie będę robił tak damage przy... O. Chodź tu, żabo. O fuck, no daleko. Perfecto, patronom. Jestem Harry Potter. Mieszkam pod schodami. Wazon, chodź tu. A to będziesz bosek. No okej. Okay. Tak. Jeszcze żyjesz. Bań. Oh fuck. God fucking damn it. <laughs> Ja pierdzielę. Też to nie nakłada. Dostał dwa na nogę. Jeden w głowę. Jeden w dupsko. Nope. Not even close, baby. Oh, what? Ja to inaczej striggeruję w takim razie. Bitch.
Aha. To też nakłada staki. Dźgy. O, to powinno być ładne. O, to było fajne. O, to jest jeszcze ładniejsze. Fuck my life, ale fajne to ujęcie są. Do it. Defeat nine fingers. 9 palców pewnie miał dziad. Ten Tomek nie jest woska raczej. Tamten też z tego co pamiętam nie, więc to podniesiemy i jest wolność. Ten kryształ jest koloru? Nie, też jest czerwony. A w ogóle nam od razu potek znalazł. O, chciałem ten wóz zostawić. Chciałem go pchnąć. Da się pchać właśnie wozy. To jest moje. Ej, bier to do domu. <laughs> Kurwa, ale śmieszek. O, okej. Okay. Lubię ten dźwięk, jak się wszystkie itemy zbierają. A, zapomniałem skopać 5 gnoli. No. Save screenshot close, return to town. Return to town. Commander obtained. Mentor. Okej. O. Jakiś gościu zdobyła chyba z pizdu rzeczy. Dobra, idziemy oddać grzyba. Tak, idziemy oddać grzyba, ulepszyć skilla. Meditation. Nie wiem po co to jest, jak mi to wyjaśni, to będę szczęśliwy. 51 tysięcy expa. 71%. Dobra. Perfekt zawaliście. Campfire, walić to. Może by ulepszył ten Combat Mastery na maxa. To zawsze jest fajne. What to do with this mushroom? Ask TV at the inn. Zobaczmy, przeczytajmy, co trzeba zrobić z tym. Hello, siema. Ona dużo śpi ostatnio. O. Zupa. Grzybiesz po zupę. Okej. Zjedzmy całą. What? Grzyby halucyny to były? <laughs> Zły grzyb. Niebieskie usta mieliśmy po tym grzybie? What?
Red on white, a testy night. White on red, a day in bed. Sorry about that. <laughs> Kapitan chce nas. <laughs> Czemu wyglądasz, jakbyś umarł? <laughs> Niezły pojazd. Co za szmaciarz. <laughs> Goddammit. Dobra, już to przeskipuję. Wszystko wiem. Level wiem, hej, może nowe będą szkile. 33 chyba? Już pogadane, bo mnie palec boli od klikania i klikania spadnia, od klikania myszką. Od klikania myszką mnie boli palec. Nowości, nowości, jakieś nowości? No, nie ma. Szkoda. Trudno, niech będzie. Ale fajną zbroję ma, mi się podoba. I no, ta maska jest mech. Hello. I'm truly sorry. Dobra, wszystko jasne. Wszystko już wiem. A, to jest czemu ona tyle sypia. Włącz mi to. Parę dni temu nie wróciła do domu, gdy było ciemno. Znalazłem ją śpiącą przy trampolinie, jak przetłumaczę to na polski. Czyli musiała być zmęczona. The inn is swamped with newcomers. I wonder if caring for them is wearing her out. I was going to place some candles in her room so she can light them to keep her awake. No tak, to jest zbyt niebezpieczne, żeby ten... To mówi, żeby ciągle się świeczki paliły, tak? Pokoju to jest zawsze gdzieś przecież. Heart of Wisp. Wisp hairs? Ach, their hairs are truly gorgeous. Aha. Mamy zdobyć to, tak? Pewnie tak. Chodźmy jeszcze do Forge'a. Troje laska. Nice. Jest 6 level, dobrze, nie myliłem się. Ara. Elite Commander. Da, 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 da. Szybko gadaj. Kończę odcinek, jest 25 minut na liczniku. Ej.
To też jakiś pies stoi z kluczem. Śmieszny. Kurczaki, ziemniaki. Gdzie to było? Kurczaki, ziemniaki, nie pamiętam. Elite Commander. O, klikania bardzo dużo. Leg Armor. Commander. Cały set zaraz złożymy. Idziemy do Magic Potiona, on nam da trochę. Prawdopodobnie. Mamy to tutaj? Mamy to, patrzcie. Heavy Armor C. O, możemy zobaczyć, jak będzie w tym wyglądać. Nieźle. Resistance, no trochę lepszy będzie. No raczej. Dobra. To wy to macie Elite Commander. Klatę dostaliśmy teraz, hej. I zaraz gdzie dostaniemy resztę? Do outpostu i tam dostaniemy resztę? Mam nadzieję. Close breast? Dobrze przeczytałem, czy beast, czy breast? To dwa różne słowa są. Dasz mi też coś? Fuck you. Aha, dobra, dupa. Ale mamy parę nowych itemków. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery witalność i def. Perfekt to było. Ale nie... Ile to? Equipment. Heavy. 20, to 110 jeszcze potrzebuję. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Do zobaczenia w następnym odcinku i cóż. Cześć. <laughs>